Biblia to coś więcej niż duchowy przewodnik, to także księga historyczna. Co mówi o pochodzeniu ludów czarnoskórych? Odkryjemy ukryte odpowiedzi zapisane w starożytnych tekstach. Czy wiesz, że Biblia może mieć więcej do powiedzenia na temat pochodzenia ludów czarnoskórych, niż się spodziewasz? Czy zastanawiałeś się kiedyś nad ich rolą w boskiej historii? Cham, syn Noego, odgrywa ważną rolę w Biblii, ponieważ jego potomkowie pomagają wyjaśnić pochodzenie wielu starożytnych ludów. Cham jest często łączony z regionami, które później były znane jako część Afryki i Bliskiego Wschodu. W Księdze Rodzaju Biblia opisuje, w jaki sposób te ludy były ze sobą powiązane, pomagając lepiej zrozumieć historię i kultury Afryki. Czy jesteś gotów stać się częścią czegoś przełomowego? Dołącz do naszej ekskluzywnej społeczności i zyskaj dostęp do tajemnic ukrytych w Pismach Świętych dotyczących ludów czarnoskórych. Nie przegap tej okazji. Kliknij teraz i dołącz do rewolucji wiedzy. Potomkowie Chama podzielili się na cztery główne grupy: Kusz, Misraim, Put i Kanaan. Kusz jest powiązany z dawnymi królestwami Etiopii i Nubii. Misraim z Egiptem. Put z ludami Afryki Północnej, takimi jak Libia. A Kanaan z ludźmi zamieszkującymi Kanaan, który później stał się znany jako ziemia Izraela. Potomkowie Chama są znani z jednych z najstarszych i najbardziej zaawansowanych cywilizacji, takich jak Egipt, który wywarł ogromny wpływ na naukę, architekturę i sposób sprawowania władzy. Biblia opisuje również, jak te ludy prowadziły kontakty handlowe i kulturalne z innymi narodami, co pokazuje ich znaczenie w starożytnym świecie i ogromny wkład w historię. Biblia ujawnia znacznie więcej na temat ludów czarnoskórych, niż mogłoby się wydawać, a to zostało potwierdzone przez ekspertów. Nie przegap tej szansy na historyczną walidację. Kliknij teraz i odkryj prawdę stojącą za biblijnymi tajemnicami. Biblia wspomina o przekleństwie Kanaana, które niektórzy przypisują działaniom Chama. Jednak współcześni badacze uważają, że to przekleństwo nie dotyczy wszystkich potomków Chama. Powinniśmy być ostrożni wobec błędnych interpretacji, aby nie tworzyć uprzedzeń ani nie zniekształcać historii. Prawda ma kluczowe znaczenie dla prawidłowego zrozumienia Biblii. Historia Chama ukazuje, jak ludy biblijne i afrykańskie były ze sobą w złożony sposób powiązane. Studiując tę historię z uwagą, możemy lepiej dostrzec, jak potomkowie Chama wpływali na starożytną historię. Uczy nas to doceniać ich wkład i dokładniej rozumieć ich znaczenie w świecie, unikając przy tym zniekształceń. Cham, syn Noego, odgrywa ważną rolę w historii biblijnej, szczególnie w kontekście jego powiązań z ludami afrykańskimi. Biblia opisuje potomków Chama i to, jak zakładali wielkie narody.
Zrozumienie historii Chama jest kluczowe, aby dostrzec, jak te starożytne kultury rozprzestrzeniały się i przyczyniały do rozwoju cywilizacji oraz świata, jaki znamy dzisiaj. Cham miał czterech synów: Kusza, Misraima, Puta i Kanaana, z których każdy był związany z innym regionem. Kusz jest powiązany z Etiopią i Nubią, Misraim jest uważany za przodka Egiptu, Put wiązany jest z Libią i innymi obszarami Afryki Północnej, a Kanaan jest uznawany za protoplastę ludów zamieszkujących Kanaan. Te regiony ukazują różnorodność kulturową potomków Chama. Potomkowie Chama odegrali istotną rolę w kształtowaniu jednych z najbardziej zaawansowanych cywilizacji starożytności. Egipt, na przykład, wywodzący się od Misraima, był znany ze swojej mądrości, nauki i architektury. Kusz również odegrał ważną rolę w historii Afryki, wpływając na handel i politykę. Biblia wiele mówi o tych ludach i ich relacjach z innymi narodami tamtych czasów. Egipt, związany z potomkami Misraima, wywarł ogromny wpływ na historie biblijne. Był to zaawansowany cywilizacyjnie kraj, często wspominany w Biblii zarówno jako miejsce schronienia, jak i konfliktów. Interakcje między Egipcjanami a Hebrajczykami odegrały kluczową rolę w historii, wpływając na politykę, kulturę i duchowość. Te powiązania są centralnym elementem narracji biblijnej. Misraim, syn Chama, jest bezpośrednio związany z Egiptem, jedną z najpotężniejszych cywilizacji starożytności. Egipt, ze swoimi piramidami i unikalną kulturą, jest istotną częścią historii biblijnej. Biblia wiele mówi o tej cywilizacji, ukazując jej wpływ na świat starożytny, zwłaszcza w kontekście władzy, wpływów oraz interakcji z Hebrajczykami. Kusz, syn Chama i wnuk Noego, jest ważną postacią w Biblii oraz w historii Afryki. Jest uznawany za przodka ludów Nubii i Etiopii, regionów znanych z wielkich cywilizacji. Te ludy, dzięki swoim osiągnięciom kulturowym, politycznym i ekonomicznym, miały ogromny wpływ na historię, a ich dzieje są wspomniane zarówno w Biblii, jak i w badaniach archeologicznych. Biblia opowiada głębszą historię, niż wielu sobie wyobraża. A co, jeśli pochodzenie ludów czarnoskórych jest nierozerwalnie związane z Bożym planem? Odkryjmy to razem. Kusz jest jednym z synów Chama, a jego ziemia znajduje się na południe od Egiptu, obejmując części Sudanu i Etiopii. Biblia wiele mówi o ziemi Kusz, która była bogata i potężna, znana ze swoich zasobów naturalnych oraz strategicznego położenia. Kusz jest również znany dzięki swojemu synowi Nimrodowi, wielkiemu łowcy, który założył ważne miasta, ukazując tym samym ogromny wpływ tej linii rodowej. Nubia, związana z ziemią Kusz, była wielkim królestwem na południu Egiptu. To królestwo słynęło z bogactwa, zwłaszcza złota, oraz z potęgi militarnej i rozwiniętej kultury. Biblia wspomina o wielkości Kusz, szczególnie w księdze Izajasza osiemnaście, podkreślając jego znaczenie i rolę w Bożych planach, co pokazuje, jak bardzo ziemia Kusz była szanowana i potężna. Potomkowie Kusza pozostawili trwały ślad w sztuce, architekturze i religii. Nubia, na przykład, posiadała unikalne tradycje kulturowe oraz silną duchowość, a także utrzymywała relacje z Egiptem i innymi sąsiednimi kulturami. Biblia wielokrotnie wspomina te ludy, doceniając ich siłę oraz zdolność do przetrwania mimo wielu wyzwań i trudności. Historia Kusza i założenie potężnych królestw, takich jak Nubia, ukazują bogactwo kulturowe i historyczne potomków Chama. Te historie pomagają zrozumieć wkład cywilizacji afrykańskich w świat starożytny, szczególnie w kontekście biblijnym. Kusz odegrał kluczową rolę w tworzeniu tych cywilizacji, pozostawiając dziedzictwo, które jest pamiętane do dziś. Królowa Sabei jest ważną postacią biblijną, łączącą tradycję judeo-chrześcijańską z dziedzictwem afrykańskim. Wspomniana w jednej Księdze Królewskiej dziesięć oraz dwóch Księdze Kronik dziewięciu, odwiedziła króla Salomona. Jej historia symbolizuje mądrość, bogactwo i wymianę kulturową, a także jest centralnym elementem tradycji etiopskiej, ukazując silne powiązanie między Afryką a Biblią oraz jej wpływ polityczny i kulturowy. Biblia przedstawia królową Sabei jako ciekawą i potężną władczynię, która przybyła do Jerozolimy, aby poddać Salomona próbie mądrości za pomocą zagadek. Podczas wizyty wymieniła cenne dary, takie jak złoto i drogocenne kamienie, ukazując bogactwo i prestiż swojego królestwa. W Etiopii jest nazywana Mekejde i uważana za pramatkę etiopskich królów, co łączy jej linię rodową z Salomonem. Chociaż lokalizacja królestwa królowej Sabei jest przedmiotem debat, wielu badaczy umiejscawia je między południową Arabią a północną Afryką, obejmując tereny dzisiejszej Etiopii i Erytrei. Handel złotem i kadzidłem uczynił Sabę potęgą gospodarczą i kulturalną, z silnymi więzami handlowymi z Bliskim Wschodem i innymi regionami, wzmacniając powiązania między ludami afrykańskimi a biblijną. Królowa Sabei wykracza poza swoją biblijną historię, reprezentując kluczową rolę kobiet w przywództwie i wymianie kulturowej. W Etiopii czczona jest jako bohaterka narodowa, duchowo łącząca Etiopię z Izraelem. Jej historia jest świętowana podczas festiwali, w literaturze i sztuce, co czyni ją postacią o ogromnym znaczeniu kulturowym zarówno w Afryce, jak i na całym świecie, z trwałym wpływem na kolejne pokolenia. Królowa Sabei symbolizuje związek między kontynentem afrykańskim a historią biblijną. Jej historia ukazuje znaczenie afrykańskich królestw w świecie starożytnym, podkreślając wartość dziedzictwa afrykańskiego w historii świętej. Dzięki mądrości, bogactwu i dziedzictwu kulturowemu pozostaje inspirującą postacią, łączącą różne światy i zostawiającą po sobie trwały ślad historyczny. Etiopia odgrywa szczególną rolę w tradycjach żydowskich i chrześcijańskich, łącząc historię biblijną z afrykańskim dziedzictwem.
Wspomniana w Psalmach sześćdziesiąt osiem, trzydzieści jeden i Dziejach Apostolskich osiem, dwadzieścia siedem myślnik trzydzieści dziewięć opisywana jest jako ziemia bogata i duchowa. Jej znaczenie w tradycjach judeo-chrześcijańskich odzwierciedla długotrwałą interakcję między tym regionem a światem śródziemnomorskim, wspierając rozwój judaizmu i wczesnego chrześcijaństwa. W Starym Testamencie Etiopia często nazywana jest Kuszem i postrzegana jako miejsce wielkiej potęgi i wpływu. Psalm sześćdziesiąt osiem, trzydzieści jeden mówi o tym, jak Etiopczycy wyciągną ręce do Boga, podkreślając ich duchowe uznanie. Etiopska tradycja w Kebra Nagast opowiada historię królowej Sabei odwiedzającej Salomona, łącząc etiopskich królów z judaizmem. Etiopia była jednym z pierwszych krajów, które przyjęły chrześcijaństwo poza światem śródziemnomorskim. W Dziejach Apostolskich osiem, dwadzieścia siedem myślnik trzydzieści dziewięć dworzanin etiopski spotyka apostoła Filipa, zostaje ochrzczony i przynosi chrześcijaństwo z powrotem do Etiopii. Wydarzenie to jest postrzegane jako początek integracji Etiopii z historią chrześcijaństwa oraz jako początek unikalnej tradycji religijnej w tym kraju. Etiopski Kościół Ortodoksyjny jest jednym z najstarszych na świecie, łączącym praktyki żydowskie i chrześcijańskie. Wyznawcy przestrzegają zasad dietetycznych, obchodzą szabat jako dzień święty i czczą teksty Starego Testamentu. Ta mieszanka tradycji pokazuje, jak Etiopia zachowała i przystosowała swoją tożsamość religijną na przestrzeni wieków, chroniąc swoją kulturę mimo zewnętrznych trudności. Etiopia, z jej korzeniami w judaizmie i wczesnym chrześcijaństwie, stanowi przykład interakcji Afryki z historią biblijną. Jej duchowe i kulturowe dziedzictwo nadal inspiruje badania i praktyki religijne, ukazując jej rolę jako historycznego pomostu między światem biblijnym a Afryką, potwierdzając jej znaczenie na przestrzeni wieków. Relacja Mojżesza z jego Kuszytą, Etiopką, jest ważnym epizodem biblijnym, który podkreśla różnorodność kulturową. Wspomniana w Księdze Liczb dwanaście, jeden, Unia Mojżesza z kobietą z ziemi Kusz, Etiopii, nie jest jedynie ciekawostką, ale pomaga zrozumieć, jak kultury przenikały się w tamtych czasach, mówiąc o akceptacji i inkluzji różnych narodów w świętych opowieściach. Kuszyci byli potomkami Kusza, syna Chama, i zamieszkiwali tereny na południe od Egiptu, obejmujące dzisiejszy Sudan i część Etiopii. Znani ze swojego bogactwa i potęgi militarnej, odegrali ważną rolę w relacjach politycznych i handlowych z takimi narodami jak Egipcjanie czy Izraelici. Ich wpływ na starożytny Bliski Wschód był znaczący. W Księdze Liczb dwanaście. Jeden małżeństwo Mojżesza z Kuszytą zostaje skrytykowane przez Aarona i Miriam. Murmurują przeciw Mojżeszowi, prawdopodobnie z powodu uprzedzeń wobec kobiety pochodzącej z obcej ziemi. Reakcja Aarona i Miriam może wskazywać na trudności ludzi tamtych czasów w akceptowaniu różnorodnych kultur i etniczności w obrębie ludu Izraela. Małżeństwo Mojżesza z Kuszytą ukazuje różnorodność kulturową w Biblii. Pokazuje, że nawet jako przywódca ludu Izraela, Mojżesz był otwarty na relacje z innymi kulturami.
Biblia uznaje i ceni różnorodność narodów, pokazując, że Bóg jest gotów działać z każdym ludem, a nie tylko z jedną określoną grupą etniczną. Relacja Mojżesza z Kuszytą uczy o różnorodności i inkluzji. Poprzez małżeństwo z kobietą z innej kultury, Mojżesz wykracza poza normy społeczne i kulturowe swojej epoki. Ten epizod pokazuje, że w biblijnym spojrzeniu różnorodność nie jest czymś, czego należy się obawiać, ale jest częścią Bożego planu, odzwierciedlając uniwersalność jego przesłania i akceptację wszystkich narodów. Szymon z Cyrenii to ważna postać w Nowym Testamencie, znany z tego, że pomógł Jezusowi nieść krzyż w drodze na ukrzyżowanie. Chociaż jego udział jest krótki, niesie głębokie przesłanie o współczuciu, solidarności i wypełnieniu Bożego planu. Jego obecność w opowieściach o męce Chrystusa, przedstawionych w Ewangeliach, uczy nas, jak istotne jest wspieranie innych w trudnych chwilach. Szymon pochodził z Cyrenii, miasta położonego w Afryce Północnej, co czyni go szczególnie znaczącą postacią wśród świadków działalności Jezusa. Cyrena była domem dużej społeczności żydowskiej, do której prawdopodobnie należał. Jego afrykańskie pochodzenie pokazuje, że w Biblii obecni byli ludzie różnych narodowości, co odzwierciedla uniwersalność przesłania chrześcijańskiego i inkluzję wszystkich w Bożym planie. W Ewangeliach Mateusza, Marka i Łukasza Szymon z Cyrenii jest opisany jako ten, który pomaga Jezusowi nieść krzyż. Jezus, osłabiony po doznanych cierpieniach, nie był już w stanie dalej nieść krzyża, dlatego Szymon, który akurat szedł do miasta, został zmuszony do pomocy. Chociaż było to nałożone na niego przymusem, jego czyn uczynił go kluczową częścią męki Chrystusa, symbolizując solidarność i wsparcie w trudnych chwilach. Pomoc Szymona w niesieniu krzyża wykracza poza zwykły akt fizyczny. Symbolizuje, jak możemy dzielić ciężary innych, jednocząc się z Chrystusem. Jego udział pokazuje także inkluzywność chrześcijaństwa. Mimo swojej odmiennej kultury Szymon staje się częścią historii zbawienia Jezusa. To wydarzenie uczy nas, aby podjąć krzyż i naśladować nauki Chrystusa. Szymon z Cyrenii, choć odgrywa niewielką rolę w Nowym Testamencie, jest kluczowy w historii męki Chrystusa. Jego afrykańskie pochodzenie i akt niesienia krzyża podkreślają, że chrześcijaństwo nie zna granic etnicznych. Jego obecność w Ewangelii przypomina nam, że wszyscy są zaproszeni do uczestnictwa w misji Chrystusa, do dzielenia ciężarów innych i współuczestnictwa w Bożym planie zbawienia. Afryka odegrała bardzo ważną rolę w rozwoju chrześcijaństwa od jego początków. W Biblii pojawia się wiele osób pochodzących z Afryki, które miały kontakt z apostołami, pomagając w rozszerzaniu wiary chrześcijańskiej. Afryka stanowiła pomost między światem śródziemnomorskim a nowymi wspólnotami chrześcijańskimi, wpływając na teologię, praktyki chrześcijańskie i pomagając szerzyć przesłanie Jezusa. W Biblii wspomniani są różni afrykańscy ludzie, tacy jak Egipcjanie, Kuszyci i Libijczycy.
Te narody, posiadające odrębne kultury, wchodziły w interakcję zarówno z Izraelitami, jak i z Jezusem. Przykładowo, Szymon z Cyrenii pomógł Jezusowi nieść krzyż, a etiopski junek został ochrzczony przez Filipa. Te wydarzenia ukazują znaczącą obecność Afrykanów w początkach chrześcijaństwa. Etiopia była jednym z pierwszych krajów, które przyjęły chrześcijaństwo, odgrywając kluczową rolę w jego rozprzestrzenianiu. W dziejach apostolskich spotkanie etiopskiego eunucha z Filipem stanowi ważny moment. Junek nawrócił się i zabrał przesłanie Chrystusa do swojego kraju. Kościół ortodoksyjny w Etiopii zachowuje tradycję, że chrześcijaństwo dotarło tam wkrótce po tym wydarzeniu. Egipt i Afryka Północna odegrały istotną rolę w chrześcijaństwie pierwotnym. Aleksandria, starożytne miasto, stała się centrum chrześcijańskiego nauczania z wpływowymi myślicielami, takimi jak Orygenes i Atanazy. Chrześcijaństwo rozprzestrzeniło się również na inne regiony, takie jak Kartagina, gdzie biskup Augustyn przyczynił się do ukształtowania doktryny chrześcijańskiej. Afryka Północna była kluczowa dla rozwoju wiary oraz teologii chrześcijańskiej. Afryka nie była jedynie miejscem, które przyjęło chrześcijaństwo, ale również pomogła je kształtować. Afrykanie odegrali fundamentalną rolę już od najwcześniejszych czasów, a biblijne relacje pokazują ich udział w misji Jezusa. Przyjęcie chrześcijaństwa w Etiopii i intelektualny wkład Afryki Północnej ukazują, jak kontynent ten pomógł zbudować fundamenty wiary chrześcijańskiej na całym świecie. Przekleństwo Kanaana opisane w Księdze Rodzaju dziewięć, osiemnaście myślnik dwadzieścia siedem odnosi się do sytuacji, w której Noe przeklina Kanaana, syna Chama, po incydencie związanym z upiciem się. Na przestrzeni dziejów fragment ten był błędnie interpretowany i niewłaściwie wykorzystywany do usprawiedliwiania dyskryminacji oraz uprzedzeń. Ważne jest, aby zrozumieć prawdziwe znaczenie tej historii i przeciwdziałać interpretacjom, które wypaczyły jej przesłanie, zwłaszcza w kontekście rasizmu. W Księdze Rodzaju Noe, po potopie, upija się. Cham widzi nagość swojego ojca i zamiast ją zakryć, eksponuje to przed swoimi braćmi, Semem i Jafetem, którzy reagują z szacunkiem. Gdy Noe dowiaduje się o zdarzeniu, przeklina Kanaana, syna Chama, mówiąc, że będzie on niewolnikiem swoich braci. Na przestrzeni wieków historia ta była błędnie interpretowana, niesłusznie przypisując przekleństwo Afrykanom. W okresie niewolnictwa przekleństwo Kanaana zostało wypaczone, aby usprawiedliwić ucisk Afrykanów, twierdząc, że jako potomkowie Chama są przeklęci i powinni być podporządkowani. To błędne tłumaczenie było wykorzystywane do wspierania rasizmu i niewolnictwa, tworząc fałszywe przekonanie, że Biblia aprobuje nierówność rasową. W rzeczywistości takie przesłanie nie znajduje się w naukach chrześcijańskich. Tradycyjna interpretacja przekleństwa Kanaana, używana do uzasadniania niewolnictwa i rasizmu, nie odzwierciedla prawdziwego biblijnego kontekstu. Przekleństwo spada na Kanaana, a nie na Chama czy jego pozostałych synów. Ponadto Biblia uczy, że wszyscy są równi wobec Boga, niezależnie od pochodzenia etnicznego.
Dlatego przekleństwo Kanaana nie ma nic wspólnego z uzasadnianiem rasizmu czy niewolnictwa. Przekleństwo Kanaana było błędnie interpretowane na przestrzeni dziejów, aby usprawiedliwiać rasizm i niewolnictwo. Jednakże właściwe zrozumienie kontekstu biblijnego jasno pokazuje, że ten fragment nie może być podstawą do takich praktyk. Biblia promuje godność i równość wszystkich ludzi, a jakiekolwiek wykorzystywanie tej historii do celów uprzedzeń powinno być odrzucone. Należy dążyć do bardziej inkluzywnego odczytania Pisma Świętego. Biblia wspomina o ludach afrykańskich, ukazując, że są one częścią Bożego planu. Od czasów starożytnych, począwszy od potomków Chama, aż po obietnicę zbawienia dla wszystkich narodów, Biblia podkreśla istotną rolę Afrykanów w historii odkupienia. Nie są oni jedynie wspomniani, ale stanowią kluczowy element Bożych planów wobec ludzkości, zarówno teraz, jak i w przyszłości. W Starym Testamencie proroctwa mówią o roli ludów afrykańskich w Bożym planie. W Księdze Izajasza dziewiętnaście, dwadzieścia trzy myślnik dwadzieścia pięć Bóg obiecuje o Egipt, Asyrię i Izrael, tworząc błogosławioną relację między tymi narodami. Pokazuje to, że nawet w trudnych czasach Afrykanie, tacy jak Egipcjanie i Asyryjczycy, są włączeni w Boże obietnice zbawienia. Oprócz wspomnień o afrykańskich narodach, Biblia mówi także o zbawieniu obejmującym wszystkie ludy. W Księdze Objawienia ukazana jest wizja Królestwa Bożego, w której wszystkie narody stoją przed Bogiem. Objawienie siedem, dziewięć. To pokazuje, że Bóg ma plan dla wszystkich, nie czyniąc różnic między kulturami i grupami etnicznymi, włączając Afrykanów w obietnicę odkupienia. W Nowym Testamencie Afrykanie nadal odgrywają ważną rolę w Bożym planie. Szymon z Cyrenii, który pomógł nieść krzyż Jezusa, oraz etiopski junek, ochrzczony przez Filipa, są przykładami Afrykanów zaangażowanych w pierwsze wydarzenia chrześcijaństwa. Pierwszy Kościół, z członkami pochodzącymi z różnych środowisk, odzwierciedlał przesłanie, że Jezus przyszedł dla wszystkich, w tym dla Afrykanów. Proroctwa biblijne ukazują, że Afrykanie odgrywają kluczową rolę w Bożym planie. Od obietnic Starego Testamentu po wizję odkupienia w Nowym Testamencie, Biblia podkreśla znaczenie Afrykanów w świętej historii oraz w przyszłych proroctwach. Boży plan wykracza poza bariery geograficzne i kulturowe, pokazując, że Afrykanie są integralną częścią zbawienia i przyszłego pokoju z Bogiem. Każda historia biblijna ukazuje Boży cel wobec ludzkości. Pochodzenie narodów czarnoskórych jest istotnym elementem tego celu. Kliknij teraz, aby dowiedzieć się, jak ta starożytna prawda odnosi się do twojego życia i przeznaczenia.